Gęsia skórka. Czy sprawę sobie zdajesz, że strachu się najesz?
W poprzednim odcinku.
Wrócę tak szybko, jak się da.
Rozumiem, serio, ale martwię się o tatę. Ostatnio tak dziwnie się zachowuje.
Ma sporo spraw na głowie.
I przez to nie ma już czasu dla mnie. Przestał nazywać mnie księżniczką.
Dobrze. Dzieciaki, przepraszam, że podniosłem tak głos. Ja po prostu nie chcę, żebyście schodzili na dół.
Słyszałeś to?
Sam już nie wiem.
Wow. Tu jest jak w dżungli.
Co się stało?
Roślina mnie przed chwilą złapała.
Próbuję stworzyć roślinę, która jest po części zwierzęciem.
Chciałem zobaczyć, jak pan sobie radzi.
No śmiało, jedzcie. Doktorze, gdyby się wtedy pan za mną wstawił, to były dobre,
Próbowałem.
Casey!
naprawdę dobre wyniki.
Nie doktorze Brewer! Już nie dyskutuję! Proszę! Proszę posłuchać! Nie!
Co ty tam robisz, co? Casey?
Margaret, zabierz to!
Koszmarnie zabawne.
Pomóż, duszę się!
Casey?
Margaret, chodź szybko, proszę! Margaret, zabierz to!
Casey!
Zabierz, zabierz, pomóż! Ciągnij! Aaaa! Zabierz to! Mocno dawaj!
Nie ruszaj się!
Zabierz to!
Jesteś cały?
Pokłócili się.
Kto?
Nie jestem pewien, chyba tata i doktor Marek. Byli w piwnicy.
Widziałeś ich?
No właśnie nie, ale słyszałem. No a potem ta roślina...
Co wy tu robicie?
Ta roślina próbowała mnie udusić.
Bo trzeba było nie podchodzić do okna.
Tato, Casey usłyszał kłótnię w piwnicy.
Nie było kłótni.
Ale ja słyszałem.
Powiedziałem wyraźnie, nie było żadnej kłótni.
A gdzie jest doktor Marek?
Właśnie wyszedł.
Jakoś go nie widziałam.
Margaret, czy ty mnie przesłuchujesz?
Nie.
Teraz mów, synu, co takiego robiłeś tuż przy okienku do piwnicy?
No bawiłem się tak, jak mi kazałeś.
Ty go do tego namówiłaś? Czy to twoja szpiegowska gra?
Bawiliśmy się.
Co z tą rośliną?
To część doświadczenia, w którym znowu mi przeszkadzacie.
Chyba nie jesteś szalonym naukowcem, co tato?
Nie, jestem rozzłoszczonym naukowcem! A teraz oboje do swoich pokoi marsz!
Ale ja ci przysięgam, my tutaj...
Czy słyszałaś, co powiedziałem?
Tak, no ale...
Marsz!
Co to za dźwięk?
Założyłem zamki w oknach od piwnicy, od wewnątrz, więc tamtędy też już nie wejdziecie. Przestańcie mnie wciąż tak śledzić. Idę teraz na spacer, wrócę za parę godzin.
Zadzwonię do mamy.
O co chodzi? Biała kartka z numerem do ciotki była przecież na wierzchu. Leżała tutaj na blacie.
Jak myślisz, co się stało?
Ojciec ją schował, żebyśmy nie dzwonili do mamy.
Przestań, to głupie.
Tak głupie jak liście na czaszce i zielona breja płynąca z rany. I jak jedzenie nawozu i zmuszanie do tego nas. I kłamstwa w sprawie doktora.
Kłamstwa? Co przez to rozumiesz?
Mówił, że doktor Marek wyszedł. Widziałeś, jak wychodził?
No ale o co ci chodzi? Że niby nasz ojciec zrobił coś doktorowi?
Tego nie wiem, Casey.
Ej, no ale powiedz.
Myślę, że tak mogło być.
Nic mu nie zrobił, to nasz tata. No i gdzie ty idziesz?
Jeśli tata wziął kartkę, będzie w jego pokoju.
No co ty chcesz tam wejść?
A ty chcesz pogadać z mamą, prawda?
No już spadajmy stąd. Masz ją?
Nie.
Margaret!
No co?
Chodź, spadajmy stąd. Nie odbieraj.
Dlaczego nie?
Sam nie wiem.
A co jeśli to mama?
Tu rodzina Brewerów. Zostaw wiadomość po sygnale. Na pewno oddzwonimy.
Witam. Mówi Gloria Marek, żona doktora Mareka. Czy mój mąż nie był u was ostatnio? Trochę się niepokoję, już dawno powinien być w domu. Jeśli wiecie, gdzie jest, oddzwońcie proszę pod numer 555 0101. Dziękuję.
Nie podoba mi się to, wiesz? W ogóle mi się to nie podoba.
Tata!
Tu rodzina Brewerów. Zostaw wiadomość po sygnale. Na pewno oddzwonimy.
No dalej, dalej.
Idzie, idzie tu!
Tu rodzina Brewerów. Zostaw wiadomość po sygnale.
Cześć, tato.
Dlaczego nie w swoim pokoju?
No, bo musiałem pójść do łazienki.
A gdzie Margaret?
Jest w swoim pokoju.
Byłeś w moim pokoju?
Nie.
A, zapomniałem o czymś. Muszę wrócić. Idź do siebie, już! Zrozumiano? Casey?
Tak, tato?
Wracam za godzinę.
Dobrze, tato.
Nie wychodź z pokoju.
Jasne, tato.
Ty też, Margaret.
Świetnie, Casey.
Był bardzo zdenerwowany.
Ma portfel doktora Mareka i upuścił go. Widziałam.
Co jest? Na co patrzysz?
Coś jest pod tym materiałem.
Ale co? Ochyda!
Muszę dowiedzieć się, o co tu chodzi. Muszę poznać prawdę. I mam przeczucie, że odpowiedź znajdę w piwnicy. Potrzebne nam coś, czym można się bronić. Nie wiadomo, co tam jest na dole.
Patrz! Płyn na chwasty.
Chodź. Pomóż mi!
Ruszamy.
Uważaj!
Co to w ogóle jest?
Nie mam pojęcia, ale nie jest zbyt przyjazne. Trochę urosły, nie? Wyglądają na większe.
Coś okropnego.
Margaret, niedobrze mi. Czekaj! Czy to nie ta roślina, która cię chwyciła i skaleczyła cię w palec?
Tak. Kto tam? Ktoś tam jest!
Albo coś.
To są rzeczy doktora Mareka. Może to on tam siedzi. To chyba po prostu zwykłe rośliny.
To co wydawało...
Te dźwięki. Tata? To tata!
To nie on! Nie, zostaw!
Casey, puszczaj, co z tobą? Nie widzisz, że to tata?
To nie może być on! Tata przecież gdzieś wyszedł!
Trzeba go rozwiązać.
Spójrz, co ma na głowie!
Już to widzieliśmy, to efekt uboczny.
Nie rób tego!
No dobra, nie rozwiążę go, ale zdejmę mu taśmę z ust.
A dzieciaki, jak dobrze was widzieć. Szybko, rozwiążcie mnie.
Ale skąd się tu wziąłeś? Nie wyszedłeś?
To nie byłem ja. Od kilku dni tkwię w tej komórce.
Ale jak to? Widzieliśmy cię, ty...
Nie, to nie byłem ja, tylko roślina. Roślinna wersja mnie.
Zaraz.
Nie mam czasu na wyjaśnienia. Rozwiążcie mnie. Szybko.
Czyli, że ten facet, z którym mieszkamy, to roślina?
Tak, proszę, rozwiążcie mnie.
Skąd mamy wiedzieć, że mówisz prawdę?
Wszystko później wyjaśnię. Serio, obiecuję.
Dobra, zróbmy to.
Tak, dzięki. Świetnie, właśnie.
Co ty robisz?
To nie jest nasz prawdziwy ojciec.
Przestań, ja wiem, że to on. Czy to ty? Czy to ty?
Nie. To ja jestem waszym ojcem. On nim nie jest. To nawet nie człowiek, to roślina. To ty jesteś rośliną! Nie. On kłamie. Jest kopią. Jest roślinną kopią. Jest moim nieudanym eksperymentem. Zamknąłem go, bo jest niebezpieczny. Spryskaj go. Nie. To on jest kopią i to on jest niebezpieczny. Chce zamienić w rośliny naszą rodzinę. To jego spryskaj!
Ja już nie wiem, co robić.
Daj mi to! Macie się do mnie nie zbliżać!
Margaret, posłuchaj. On chce nas zabić. Zamknął mnie w komórce. Ale uciekłem. Jesteś kłamcą. Pamiętacie? Karmił was nawozem. To on zaatakował Mareka. Nie, to wszystko kłamstwa. Marek jest tu, zamknięty w innej komórce. Nie słuchajcie go. Spryskaj go. Szybko! Bo będzie za późno. Załatw go. Proszę. Księżniczko. Księżniczko!
Skąd wiedziałeś, którego?
Nikt do mnie nigdy nie mówił księżniczko. Oprócz mojego taty.
Uniwersytet zapewni panu wszystko. I oczywiście wróci pan, kiedy będzie pan chciał. Na stałe.
Jasne, jak tylko pozbędę się tych efektów ubocznych. A, dziękuję za to wszystko, co pan dla mnie zrobił.
Ja dziękuję, że mnie pan wyciągnął z komórki.
To trzeba raczej podziękować moim dzieciom.
Wciąż nie rozumiem, jak to się wszystko zaczęło.
No więc miałem mały wypadek. Zaciąłem się łopatką. Część mojej krwi zmieszała się z komórkami roślin. No i stworzyłem coś, co było trochę rośliną, a trochę człowiekiem.
Nie mówiłeś mi o swoim projekcie.
Wiem, i to był błąd. Byłem skupiony na pracy. No i przesadziłem. Stworzyłem roślinę, która była idealną kopią mnie.
Tyle, że była zła.
Tak, dla nas może i tak. Ale wiecie, jak większość organizmów roślina chciała zdominować tę przestrzeń. I zaczęła ode mnie. I chyba chciała też stworzyć kopię nas wszystkich.
Tato, no coś ty!
Kiedy ciocia lepiej się poczuła, spytała, co u was. Powiedziałam, że rośniecie jak chwasty. Dziwne porównanie, ale prawie trafne, nie?
Grunt, że wszyscy jesteśmy cali.
I że jesteśmy ludźmi.
<laughs> No dobrze, to odezwę się do pana jutro.
Oczywiście, dziękuję.
Dzięki. Pa.
No dobra, to pora na lunch. Przygotuję miks sałat i trochę zieleninki, co?
O nie.
Żartuję, kochani, będą tłuste hamburgery. <laughs> Idziemy! No jazda!
<laughs> Zaraz do was dojdę.
Ej, Margaret, pomóż mi. Proszę cię. Jestem twoim ojcem. Prawdziwym ojcem. Nie, bo ja nim jestem. Nie, bo ja nim jestem. Nie słuchaj ich. Nie, to ja jestem. To ja nim jestem. To ja jestem twoim ojcem. To ja jestem twoim ojcem. To ja. Ja jestem twoim ojcem. To ja. Nie słuchaj ich.